Tak jak przed każdymi świętami, także przed tymi zbliżającymi się świętami wielkanocnymi, Caritas Diecezji Sandomierskiej przygotowała paczki z żywnością dla placówek wspierających osoby samotne i bezdomne. Indywidualne pakiety z najpotrzebniejszymi produktami na świąteczny stół przygotowano także dla osób znajdujących się w trudnej sytuacji materialnej.
Chcemy, żeby wśród naszych podopiecznych te święta wielkanocne wyglądały tak jak w każdym naszym domu, w każdej naszej rodzinie, kiedy spotykamy się, dzielimy się święconym jajkiem, składamy sobie życzenia, dzielimy się przede wszystkim radością Chrystusa zmartwychwstałego. Chcemy również, żeby ta radość zagościła w sercach naszych ludzi podopiecznych, którzy na co dzień spotykają się, borykają się z różnymi trudnościami, problemami. Są tu ludzie ubodzy, którzy korzystają, te 40 osób, z naszej codziennej pomocy tutaj z kuchni dla ubogich, ale również myślimy o ludziach ubogich, którzy są w placówkach. To są schroniska dla bezdomnych mężczyzn, dla bezdomnych kobiet. Jest też noclegownia w Tarnobrzegu i jest też schronisko, które prowadzą siostry Miłosierdzia w Lipowej. A więc tą radością wielkanocną chcemy dotrzeć do wszystkich ludzi, którzy nieraz spotykają się z trudnościami, problemami, ale wiemy, że ten czas świąteczny napawa wszystkich radością i chcemy też o nich w tych dniach bardzo gorąco pamiętać.
Przygotowanie paczek możliwe było dzięki hojności darczyńców i zaangażowaniu sponsorów. W dużej mierze produkty pochodziły z akcji Tak Pomagam, która kilka tygodni temu prowadzona była w sklepach na terenie diecezji sandomierskiej.
Ta żywność, która jest tutaj spakowana, jest przede wszystkim ze zbiórki żywności, jaką mieliśmy w ostatnim czasie, której było bardzo dużo, bo ponad 14 ton. Także wszystkie rzeczy są, większość tych rzeczy jest z tej zbiórki, ale też dostaliśmy mięsiwo od sponsorów, także bardzo dziękujemy.
Kosze i kartony, w które zapakowano przetwory, makarony, mięso, chleb i potrawy niezbędne podczas wielkanocnego śniadania, poświęcił ksiądz biskup Krzysztof Nitkiewicz. Ordynariusz diecezji sandomierskiej zwrócił uwagę, że taki gest świadczy o pokoju, który powinniśmy nieść każdemu bliźniemu.
Chrystus zmartwychwstały, kiedy ukazuje się po raz pierwszy apostołom po tragedii Wielkiego Piątku, po zwycięstwie nad śmiercią, wypowiada słowa: pokój wam. Ale to nie są tylko słowa, to jest rzeczywistość. On przynosi ten pokój. Przynosi pokój do serca człowieka, przynosi pokój do wspólnoty ludzkiej. I my musimy iść Jego śladami, musimy nieść ten pokój, przede wszystkim okazując ludziom miłość, bliskość, mówiąc, że nie są sami, że po pierwsze jest Bóg, który nas wszystkich kocha, jest Chrystus, który nas umacnia swoimi sakramentami, swoim słowem, ale jednocześnie my musimy tak samo okazywać tę miłość, żeby wszyscy czuli się dobrze, czuli się bezpiecznie i myślę, że dzisiejsze spotkanie, dzielenie się różnymi Darami wielkanocnymi wpisuje się w to przesłanie Wielkiej Nocy. Pokój zostawiam wam.
Wśród placówek, które otrzymały świąteczne podarunki, było schronisko dla bezdomnych w Tarnobrzegu. Jak przyznają pracownicy instytucji, taka pomoc jest nieoceniona z uwagi na sporą ilość podopiecznych. Produkty przygotowane dla tej instytucji zostaną wykorzystane podczas wspólnego śniadania, ale trafią także do każdego pensjonariusza z osobna.
Tak, część można wykorzystać przy posiłku na Wielkanoc, a część można rozdać pensjonariuszom, żeby poczuli tą magię świąt, czuli się bardziej jak w domu. Będzie śniadanie, jak najbardziej wszyscy pensjonariusze będą się spotykać, będą siedzieć przy jednym stole, no i wspólnie będą świętować przy barszczu.
Wszyscy zgodnie podkreślali, że pomoc przekazana potrzebującym jest nieoceniona. Jak zauważa dyrektor Caritas, choć w okresie jesienno-zimowym przybywa osób ubogich, to zadowalający jest fakt, że teraz, porą wiosenną, tych potrzebujących jest mniej.
Pewno najtrudniejszym takim też okresem wynikającym z różnych przyczyn ubóstwa jest to okres jesienno-zimowy, gdzie obserwując na przykład chociażby Wigilię dla ubogich, kiedy przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia, jest więcej takich ludzi. Natomiast wiosna, ciepło, początek już jakichś prac sezonowych w sadach, tak jak w naszym terenie, sprawia, że ci, którzy mogą sobie zapracować i sobie gdzieś wynająć nawet mieszkanie, zamieszkać, ich ubywa. I dlatego też przy tych świętach wielkanocnych jest mniej ludzi, co też dla nas jest wielką radością, że ci korzystają tylko, którzy nie mogą sobie poradzić z codziennymi problemami i trudnościami, a ci, co umieją i czy potrafią wyjść ze swojej trudnej sytuacji, z ubóstwa, z bezdomności, sobie świetnie radzą.
Blisko 40-kilogramowe kosze z żywnością we wtorkowe południe odebrali pracownicy schronisk dla bezdomnych w Tarnobrzegu, Sandomierzu, Rudniku nad Sanem i Lipowej koło Opatowa. Piotr Andryka, STV Info.